Metal. O kurde, widać, że ta konsola była w pozycji pionowej, czyli stała. Slim i Fat i nic się nie stanie. Zobaczcie. Zadziałała grawitacja i tutaj, tutaj, tutaj aż na tą gąbeczkę dostał się ciekły metal. Mamy wyciek, moi drodzy. Widzicie? Tu jest tu. I tu mamy suchutki plac. Suchy plac. Tutaj w ogóle nasz rdzeń procesora nie był chłodzony. Wiecie, czym to grozi? Upaleniem się procesora. Teraz patrzcie tutaj. Gdzie znalazł się ciekły metal? Jego nadmiar? Na dole. Dlaczego? Bo zadziałała grawitacja i konsola była w pozycji pionowej. I teraz słuchajcie, pamiętajcie, jeżeli macie konsolę PlayStation pięć Slim Fat, wyjątek Pro, bo to zostało poprawione, ta konsola jest przystosowana pod ciekły metal na pozycję stojącą. Przynajmniej to tak zostało zabezpieczone, a co czas pokaże, to zobaczymy. Zawsze, ale to zawsze, konsola musi leżeć. Co innego, jak tam sobie zainstalujemy P T M A, pastę zmiennofazową, to wtedy ta konsola może sobie stać, ale nie z ciekłym metalem, bo będziecie mieli co? Będziecie mieli taki efekt, spłynął ciekły metal oraz na procesorze taki efekt. Z większości rdzenia procesora wyraźnie chyba widać, że uciekł, tak? Widzicie, co jest na dole? Ciekły metal, jego nadmiar, pod wpływem grawitacji wylądował na dole. Widać to tutaj. I oczywiście ciekły metal spierdzielił z rdzenia, co grozi przegrzaniem i uszkodzeniem jednostki A P U.